Zobaczcie, jest trzech, jest trzech. Cracovia, Arka, Lech. O, jedzie jedno Ferrari. Cała rodzinka jedzie Ferrari. O, tu młoda, młoda prowadzi. Małolatka. I drugie Ferrari z tyłu tam jedzie. O, miało tak zwany burnout, czyli trochę dym poszedł z opon. Chyba mózgowych, ale z jaką gracją te koniki, co gonią, wam powiem, napęd na cztery koła. Nie powinno być poślizgu, a jednak był. Ja bym tam jednak zobaczył, czy tam jednak, wam powiem, kontrola trakcji dobrze działa. Może z lekko na rauszu. <laughs> A co? Tak to właśnie wygląda w Indianie, słuchajcie. Amisze, skrzyżowania i bryczki. O, następne jadą. To, a tutaj mi jeszcze jeden wyprzedził, kurczę. Poszedł poboczem nielegalnie. Zobaczcie. I teraz normalnie idzie tutaj na prawych kołach. Czy tam, nie wiem, to są koła, czy to są treblinki. <laughs> Na tych treblinkach jadą. Zobaczcie, jakie tygrysy, kurde. Całymi rodzinami w tym. No i następny leci, zobaczcie. Ale tutaj jakiś mają zlot, słuchajcie. Zlot, zlot pojazdów bez silnika.